Felix Hassmann, doskonale znany publiczności Cavaliady, w szczególności z zawodów w Poznaniu, gdzie wygrywał już wielokrotnie. W grudniu zeszłego roku triumfował w finale średniej rundy, no i co najważniejsze, wygrał też konkurs Grand Prix. Horse Gym Quali Quanti to ogier whodowany w Niemczech po ogierze Quidam de Ravel.
Ja nie wiem. Ona taka jest, że stwierdziła, że nie będzie
szesnaście sekund kary, czas osiemdziesiąt jedenaście, osiemdziesiąt jeden jeden. A jest już gotowy do startu lider rankingu Cavaliady Tour.